Stadion Narodowy. Jeszcze na makiecie? I już w rzeczywistości. Wszystko gotowe do robót związanych z pokryciem dachowym. Tak wyglądał rok temu. Jak widać, sporo się zmieniło. Jest co robić na wielkich trybunach złożonych z dwóch tysięcy stu elementów, których montaż został właśnie zakończony. A na płycie prace przy zespołach Zastrzał Odciąg, tworzących wraz ze słupami pylony, na których będą zawieszone liny konstrukcji dachu. Zmontowano już trzynaście takich zespołów. Sierpień to miesiąc festiwali. Na dziesiąty jubileuszowy festiwal Mimu w Teatrze na Woli zjechali najsłynniejsi artyści z całego świata. Obok spektakli odbywają się warsztaty Teatru Pantomimy prowadzone między innymi przez uczniów słynnego Marcela Marceau. Z niezwykle ciekawymi propozycjami przyjechały na festiwal Polski Teatr Formy z plenerowym spektaklem Babel, który zobaczyć będzie można w najbliższy piątek. Teatr Jack and Joe z Włoch ze znanym spektaklem Liveback. Czy Wrocławski Teatr Pantomimy, który zaprezentował Osąd. Festiwal Mimu staje się coraz bardziej znany na teatralnej mapie świata. Przez dwa wakacyjne miesiące dla wszystkich dzieci pozostających w stolicy przygotowano akcję Lato w mieście. Codziennie brało w niej udział około dziesięć tysięcy osób. Choć zajęcia trwają do końca sierpnia, wielki finał tej imprezy odbył się w Agrykoli. Pod hasłem Bądź bezpieczny w mieście dziećmi i młodzieżą zajęli się strażacy, ratownicy, policjanci i Straż Miejska. Radzili, uczyli i pomagali, żeby czuć się bezpieczniej w Warszawie.
Ważniejsze jest to, że nagrody, nagrody się...
Wielka parada ciągnąca się od Nowego Miasta po Plac Zamkowy zainaugurowała szósty Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny Warsfolk. W korowodzie pojawiły się zespoły z Polski, Argentyny, Czech, Indonezji, Belgii, Grecji, Albanii i Rosji. Ponad trzystu artystów zapraszało między innymi do Parku Sowińskiego na Woli, gdzie przez cztery dni można było uczestniczyć w niezwykle barwnych występach.
Niewiele jest stolic, które mogą pochwalić się takim przedsięwzięciem, zwłaszcza że artyści zawitali również do Centrum Zdrowia Dziecka czy parku w Powsinie. Barwnie, kolorowo i niezwykle radośnie. Szósty już festiwal Chopin i jego Europa trwa. W Palladium gościliśmy na jazzowym opracowaniu pieśni kompozytora.
Czy się gdzie zapadły brzegi?
Dziewięć pieśni, między innymi ze słowami Mickiewicza, Witwickiego, Zaleskiego, zaśpiewała Inga Lewandowska.
W W W kropka U M kropka warszawa kropka p l.